No, mamy <clears throat> drugie, można powiedzieć, zapisane kazanie ewangelizacyjne apostoła Piotra. Patrzyliśmy pod kątem różnic i podobieństw. No taka ważna rzecz, no to bardzo mocno, zobaczcie, 12 werset, no walczyli z tym kultem świętych, który później bardzo mocno eksplodował na, można powiedzieć, katolickim korzeniu, znaczy na chrześcijańskim korzeniu. Mówił, dlaczego się nam tak uważnie przypatrujecie, jakbyśmy to własną mocą albo pobożnością sprawili, że on chodzi. <clears throat> Tu widać, że nie ich moc, to może takie dość łatwe, nie? Że to wiadomo, że mocą Bożą, ale istnieje takie przekonanie często, że to w wyniku jakiejś pobożności delikwenta, no, nastąpił ten cud, uzdrowienie i tak dalej. Że ten, który uzdrawia, no to jest jakiś taki szczególny, właśnie ma tam jakąś świętość taką rozumianą, że jest lepszy od innych, nie? No tu apostoł Piotr, jak widzicie, bardzo mocno się tak rozprawia z taką teologią. No bo jeśli już ktoś miałby być tym takim świętym, pobożnym, no to właśnie ci apostołowie. A on mówi coś jedno, tak nam gapicie, to nie my, Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba, Bóg ojców naszych, uwielbił Syna swego Jezusa, którego wy wydaliście i później przez wiarę w imię Jego wzmocniło Jego imię tego, którego widzicie i znacie. Czyli nie pobożność, nie moc, tylko zaufanie do Boga. Nie? Zobaczcie, że przez wiarę w imię Jego wzmocniło Jego imię tego, którego widzieliście. Wiara zaś przez Niego wzbudzona dała mu zupełne zdrowie na oczach was wszystkich. Nie? Czyli, że to wiara w Jezusa, tego człowieka go uzdrowiła, a zobaczcie też nie wiara, że zostanie uzdrowiony. Bo to niekiedy tak sobie tam różni zielonoświątkowcy tłumaczą. No ale to zostawimy. Tu 26 werset już mówi o nawróceniu. Wam to Bóg najpierw, wzbudziwszy Syna swego, posłał go, aby wam błogosławił, odwracając każdego z was od złości waszych. Nie? Czyli chodziło o zmianę natury, o zmianę natury z grzesznej na nową, o nowe narodzenie, aby już człowiek nie ciążył w kierunku grzechu.
No i mówiłem, że tym razem już, no bo to się dzieje w tej świątyni. Wczoraj tu nasza grupa ewangelizacyjna działała w chatce Żaka i tam nie wiem, czy po jednym, czy dwóch podejściach już kelner przyszedł tam, podszedł do nich, żeby nie nagabywały tam. A ta pani, z którą, czy dziewczyna, z którą rozmawiałem, ale ja tu zaprosiłam tę panię do stolika. Nie? <laughs> Także fajne, fajne zdarzenie. A gdy oni mówili do ludu, przystąpili do nich kapłani i dowódca straży świątynnej oraz saduceusze, oburzeni, iż nauczają lud i zwiastują zmartwychwstanie w Jezusie. Ujęli ich więc i wtrącili do więzienia, aż do następnego dnia. Był już bowiem wieczór. Wielu zaś z tych, którzy słyszeli tę mowę, uwierzyło, a liczba mężów wzrosła do około 5000. A następnego dnia zebrali się w Jerozolimie ich przełożeni i starsi i uczeni w piśmie oraz Annasz, arcykapłan, i Kajfasz, i Jan, i Aleksander, i wszyscy, ilu ich było z rodu arcykapłańskiego. I postawiwszy ich pośrodku, pytali się: jaką mocą lub w czyim imieniu to uczyniliście? No, w tym momencie przerwiemy narrację, bo tu kolejne kazanie. Piotr pełen Ducha Świętego rzekł do nich przełożeni ludu i starsi. Czyli teraz będziemy mieć kazanie do władzy. Nie? Do tej pory mieliśmy dwa kazania takie do randomowego odbiorcy, nie? Do wszystkich, a teraz będziemy mieć, mam nadzieję, że Bóg da, przeczytać to kazanie jutro, ale dzisiaj zajmijmy się tym, co się działo wcześniej. Nie? No, widzimy, że sprawa Jezusa i apostołów już teraz, bo oni myśleli, że sprawę Jezusa załatwili przez ukrzyżowanie. Pamiętacie, jak Jezus, czytaliśmy w Ewangelii Łukasza, mówił, że co planują ci, którym powierzono winnicę, jak przyszedł syn? Zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. Nie? Czyli widać, że nie. Ci kapłani nie mieli na uwadze celów Boga, czy interesu Boga, czego Bóg chce, nie? Tylko chcieli, prymatem dla nich były ich interesy. To, czego oni chcą, co oni, jakie mają cele, plany i tak dalej.
Plany Boga były im wręcz, można powiedzieć, trochę wrogie. Tu słyszałem, że nowy film wchodzi do kin, że dziadka wykopują. No i tam któraś z pobożnych, jest taka scena w trailerze, dlatego nie spoileruję. Któraś z pobożnych do księdza mówi, ale bo tam mają wykopywać z cmentarza dziadka, nie? Żeby odebrać nagrodę w Totolotka. Bo dziadek wygrał w dzień swojej śmierci, nie? No i <laughs>
Kupon wziął do grobu.
Musi odebrać osobiście.
nie wiem, już nie znam wszystkich szczegółów, ale tam któraś, jakaś tam dewotka mówi do księdza, że ale księże, tam przecież na cmentarzu są duchy.
To od ministra.
Ministra, no dobrze, niech będzie, w każdym razie jakaś taka pobożna osoba, a ten, co, jakie to nie ma żadnych, <laughs> nie, że to ta scena pokazuje, że oni tak naprawdę w ogóle nie wierzą w to, co tym ciemnym ludziom tam wciskają, nie? Że to jest taki folklor, nie? Taki jak trochę w Faraonie, nie? Że tam no, rządzą nimi, a te gusła są im potrzebne, żeby lud tam się słuchał, bał i tak dalej, nie? Że dokładnie to samo jest w katolicyzmie. I zobaczcie, że to właśnie się wzięło od tych faryzeuszów, którzy nawet wiedzieli, że Jezus jest od Boga, ale pomyśleli, że jak zamkną temat Jezusa, no to będzie lepiej dla nich, już będą mogli rządzić tym ludem bez problemu, nie? Bo już problem Jezusa się skończył i oni, zobaczcie, drugi werset, oburzeni, iż nauczają lud i zwiastują zmartwychwstanie w Chrystusie, nie? Że problem się wcale nie skończył, problem ma się dobrze, a nawet jeszcze lepiej, bo tu było 3000, teraz już 5000, no widzą, że muszą coś zrobić. Taka uwaga ogólna, zobaczcie, sprawa z Jezusem dociera, czy jest przedmiotem najwyższej wagi w państwie. Zobaczcie, że są wymienieni wszyscy najwyżsi przedstawiciele elity tego państwa. Nawet z imienia wymienieni są ci arcykapłani. No możemy się zastanawiać po co, nie? Dlaczego tam wcześniej, no to w tych opisach był tylko Annasz i Kajfasz, nie? Że to, bo tam nie wiadomo było, który urzęduje, znaczy to tam jakoś było, że jeden był zięciem drugiego, no i honorowo to tamten, a realnie sprawował władzę ten, no to oni tak go odsyłali, no bo to czy ten senior, tak jak dwóch papieży, nie? Senior i tego, no który rządzi, nie? No to stąd mówi się od Annasza do Kajfasza, czy od Benedykta do Franciszka, nie? A teraz mamy, tam ich widać, że było no tam iluś tych kilkudziesięciu, czy może kilkunastu, bo nie wszyscy są wymienieni, a może to są wszyscy, nie wiem jak ta formuła grecka by tam pasowała, no w każdym razie jest ich tu trochę. Wymienieni są Ananiasz, Annasz, Kajfasz, Jan, Aleksander i wszyscy, ilu ich było, raczej, że jeszcze ich więcej z rodu arcykapłańskiego. Wszyscy się zeszli i straż, czyli to zbrojne ramię, i saduceusze, I jeszcze są też wymienieni inni kapłani, nie? Przełożeni, starsi, uczeni w piśmie, nie? Że cała elita, że widać, że apostołowie osiągnęli, znaczy no najpierw Jezus i teraz apostołowie, już to się teraz ogniskuje na apostołach ta nienawiść, no poruszają całą elitę państwa. Całą elitę państwa, nie? Że wszyscy o tym mówią, wszyscy myślą, co z tym fantem zrobić. Nie? No ciekawe, czy myśmy już osiągnęli ten stan, czy jeszcze nie. Tego do końca nie wiemy. Czy trochę wiemy, ale nie wiemy, jaki, tak naprawdę nie wiemy, jaki wpływ, no, że tak powiem, mamy. No tutaj ta informacja, o której mówi Ania, to pokazuje, że na naszych braci w wierze nie mamy co liczyć. Bo tu często z naszego środowiska takie są, ale jakby tak zjednoczyć wszystkich protestantów w Polsce, to naprawdę już moglibyśmy i partię założyć, i taka siła by była jakaś i tak <laughs> dalej. Ania się śmieje na te mrzonki. No, rzeczywiście to, mimo że prawdopodobnie spotkamy się w niebie, co też wcale nie jest pewne, bo jakby pogadać o Ewangelii, to też by się tam cudów wianków człowiek dowiedział, nie? Także tu, no, jakoś tak będziemy przez dłuższy czas jeszcze pewnie sami szli. To nie znaczy, że sami, że nas mało będzie, tylko że te inne kościoły absolutnie nie rozumieją, o co nam chodzi i co my robimy i po co to wszystko. To w ogóle dla nich jest jakiś... My jesteśmy dla nich gorszymi wrogami niż ci niewierzący ludzie wokół nich. Nie? To bardziej nas nie lubią, nie? No. No widzicie, <laughs> mamy emisariusza z drugiej strony. Doświadczyła Ania tego na własnej skórze. Nie? Trudno sobie to wyobrazić, ale tak jest. Nie? I pastorzy rozumieją, co my robimy i wiedzą, że to jest dobre, ale oni wiedzą, że nawet nie będą próbować nauczać że ludzie by ich wywieźli na taczce gnoju, gdyby oni zaczęli nauczać w ten sposób lub prowadzić Kościół w tym kierunku, do którego my jedziemy. Nie? No to muszą im służyć tak, jak chcą ci ludzie. Papka, kaszka, manna, mleko. I jadą, i jakoś działają, jakoś to życie przeżyją, nie?
Także ja to wam mówię, bo ja to widziałem, mi już szczena opadła, że tak powiem, 20-30 lat temu, nie? A jak się to mówi, to ktoś nie może uwierzyć. Ale to trzeba pojechać zobaczyć, to już człowiek wierzy we wszystko. <laughs> No niestety, także na jakieś poruszenie wśród chrześcijan liczyć nie można, ale na Boże poruszenie wśród niewierzących to można. Nie? I to mówiliśmy, że Duch Święty przekona świat, czyli niewierzących, o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Nie? I to rzeczywiście, jeśli chodzi o ludzi, którzy nas wspierają, którzy nas słuchają, to zdecydowana, zdecydowana większość nie pochodzi ze świata protestanckiego. Ci nas nie rozumieją, to jest opcja light, albo szczerze nienawidzą, to jest opcja ta zwyczajna, nie? Niestety, no to dlatego tak chlubne są wyjątki takie jak pastor Dawidowicz czy Skrzypkowski, czy jeszcze kilku innych. I oni się narażają. Oni naprawdę zbierają ciężkie baty za nas, za to, że się z nami w ogóle kontaktują. Sprawa głoszenia Chrystusa i tego, że się ludzie masowo nawracali, stała się obiektem obrad na najwyższym szczeblu władzy państwowo-religijnej tego państwa. Nie? Możemy zakładać, że w innych państwach będzie podobnie, jeśli skala działania Kościoła będzie adekwatna do tego, co zrobili apostołowie, a dokładnie Duch Święty przy posłuszeństwie apostołów i innych chrześcijan w Jerozolimie. I co jest problemem tych ludzi? 7. werset, zobaczcie.
Jaką moc?
Albo w czyim imieniu. Nie, no, że kto za tym stoi? Oni są przyzwyczajeni do rozgrywek ludzkich. Nie? Tu jest tam stronnictwo egipskie, tu jest stronnictwo syryjskie, tu jest stronnictwo tam rzymskie, tu jacyś tam zeloci, idioci, nie? Tam różni i tak dalej, nie? Że łatwo sobie powiedzieć, kto z kim trzyma, dlaczego coś robi. A jaki mają problem z chrześcijanami? Nie wiedzą, o co im chodzi tak naprawdę. Nie wiedzą, o co im chodzi. Nie rozumieją tego. Nie, no bo oni mają materialnie nastawiony rozum. Nie? Oni myślą docześnie, tu i teraz. I nijak im nic sensownego nie wychodzi z analizy tego, co chrześcijanie robią. Nie?
Co nie przeszkadza im użyć siły fizycznej, żeby ich zatrzymać, nie? Rozumiecie? Nie rozumieją, to jest ich znak zapytania, dlaczego ci ludzie to robią? Jaką mocą? Albo w czyim imieniu? Kto was wysłał? Kto za wami stoi? Nie? No to pokazuje, że oni tak naprawdę Boga się nie boją, Boga nie biorą pod uwagę w swoich kalkulacjach, no. Nie mogą zrozumieć chrześcijan, no to ich odpowiedź jest, ujęli ich więc i wtrącili do więzienia, był już bowiem wieczór, czyli do tego, nie? <clears throat> To jest zdanie większości władzy. Ale pamiętamy, w Dziejach Apostolskich pojawia się Gamaliel. Nie? I on ratuje chrześcijan prawdopodobnie przed śmiercią. Nie wszystkich, nie? No bo wcześniej tam Szczepana zabijają, nie? Czy nie, nie wcześniej, tylko później, zaraz później mimo wszystko Szczepana zabijają, ale na jakiś czas no, ratuje życie apostołom.
Inna frakcja.
Można powiedzieć, że coś takiego podobnego zdarzyło się w czasach reformacji, kiedy ten Fryderyk Mądry ochraniał Lutra przed siepaczami katolickimi. Nie? Że gdyby on nie użył swojej władzy zbrojnej, dosłownie wręcz, i nie zamknął go na zamku w Wartburgu, to by Luter zginął. I znowu prawdopodobnie ten czas reformacji by się jakoś tam odsunął albo inaczej no, przebiegał i tak dalej, i tak dalej. Nie? Że Bóg używa władzy świeckiej, ale trzeba wiedzieć, że używa jednostkowo, znaczy w sensie to nie będzie powszechne, że może się tam ktoś uczciwy znajdzie wśród tych różnych szczebli, tak jak tu mamy prezydenta Lublina i jego otoczenie, nie? Tam mamy gdzieś władzę no, ogólnopaństwową w Warszawie. <clears throat> Trzeba raczej się spodziewać, że ta władza będzie nam wroga, nie będzie nas rozumiała, będzie nas może chciała niekiedy wykorzystać do swoich celów, ale raczej będzie nam wroga, bo my nie pasujemy do żadnej układanki i jesteśmy nieprzewidywalni dla nich, nie? Czyli niebezpieczni, ale trzeba mieć otwarty umysł i patrzeć, bo ktoś z tej władzy może jednak zareagować po Bożemu i trzeba to wtedy wykorzystać. Trzeba no, pójść za tym, czy wejść w to, czy nie wiem, jakoś tam <clears throat> no, taką okazję od Boga daną wykorzystać na Jego chwałę. Nie? To nie będzie łatwe i tak dalej, i tak dalej, no ale to inna inszość. No, zobaczmy jeszcze Że <clears throat> czwarty werset. Wielu z tych, którzy słyszeli tę mowę, uwierzyło, a liczba mężów wzrosła do około 5000. Nie? Że jeszcze raz zobaczcie, Departament Statystyki ciągle działa. Ktoś to liczy. Może dlatego, że trzeba było jedzenie dawać sporej części z nich. Bo spora część tych nawróconych to była z zewnątrz, spoza Jerozolimy. I oni już powinni wracać do domu. Oni przyjechali na 2 tygodnie, powiedzmy, na te święta, czy na tydzień. Już powinni wracać do domu. A jak się nawrócili, no to stwierdzili, no gdzie ja pojadę do domu teraz, nie? Leszek, nie rozumiesz, nie?
Nie.
Nie jadę, no nie jadę.
Przedłużyłem.
No. <laughs> To mniej więcej podobne były motywy. No muszą zostać, jeszcze się więcej dowiedzieć, jeszcze zobaczyć, co tu Bóg, tu się coś dzieje, nie tam u nich, tam jeszcze Ewangelia nie dotarła, może oni przywiozą ją, nie? Że zostają na miejscu, no i nie mają już środków do życia, bo tam nie mieli karty i różnych takich rzeczy, zostali bez środków do życia, no i przychodzą do apostołów, no fajnie ugruntowanie, ale też by się coś zjadło, nie? Stąd ta liczba może była dlatego tak szczegółowo podawana, nie? Tu 3000, tu już 5000. No nie są to jeszcze jakieś, wiecie, takie ogromne liczby, ale zobaczcie, że na początku ich było 120. Nie? Najpierw było ich 12, potem tam 120 po całej tej kilkuletniej działalności Jezusa, teraz z 120 na 3000, no i teraz z 3000 na 5000, nie? To już nie jest tak, z 3 na 5 to nie jest takie spektakularne. Tam no to było razy powiedzmy 20-30, nie? A tu no tam kolejne 2000. Ale jednak zobaczcie, że ten przyrost jest duży. Jest duży i to już powoduje zamieszanie w państwie. Czy my mamy taki przyrost? Tego jeszcze nie wiemy, bo my nie mamy weryfikacji, na ile ludzi wpływamy. Nie? Bo te wszystkie nasze, te statystyki nasze nie działają tak szczegółowo jak tam, nie? Bo nie przychodzą wszyscy do nas jeść. Nie? <laughs> To nie wiem, czy to jest dobra czy zła nowina, <clears throat> ale nie wiemy, ale wiemy, że władza postanowiła nas zamknąć. Czyli jest dobrze. O tak powiem. Warto też, kiedy ten proces teraz znowu do nas wraca, no bo on wraca, później znika, nie? Wraca, znika. Też to pamiętać, że to zderzenie z władzą jest prawdziwego Kościoła Jezusa jest po pierwsze nieuchronne, I po drugie, ono oznacza, że weszliśmy na poziom, który władza odnotowała. Gdybyśmy siedzieli u mnie czy u Radka w kuchni, władza by miała to w głębokim poważaniu. A teraz nie ma. No to chyba dobrze. To ja tyle, jeśli chodzi o relacje z władzą.
Ja bym tu dodał, bo tu, że przeskok z 3 na 5 to nie ma tak duży, ale tu jest, w poprzednim było 3000 dusz, a teraz 5000 mężów.
No.
Mhm.
To można założyć, że więcej.
<clears throat> Może być, że tam było wszystkich razem, czyli tam mężów powiedzmy było no może 1000, a teraz jest 5. Także może tak być, nie? A może tak być, że i wtedy liczyli tylko mężczyzn, nie? Bo zwykle tak oni taką mieli no, metodologię, tylko tam napisali tak, że dusz w sensie ludzi, a tu już piszą, że mężczyzn. Mhm. Tak, ale <clears throat> no zobaczcie, że nasz przyrost też był taki, no wiadomo, że to nie czas dziejów apostolskich i narodzin Kościoła, ale ten rok 2015, 16, 17 to naprawdę się działo. To naprawdę się działo i to widać było, że jest że dzieje się na dużą skalę to i niestety, znaczy niestety dla naszych powiedzmy krytycznych obserwatorów czy wrogów, żeby ich już tak tam nie cackać się z nimi, że miało straszną dynamikę dla nich. To widać było po zjazdach, nie? Że to co pół roku to my wchodzimy na nowy poziom. I to bardzo musiało niepokoić.
Też co zjazd, to było kilkanaście osób, co miało świadectwo do powiedzenia.
No tak, tak. Okej, tyle?
Znaczy ja mam taką myśl, że jakby dla ludzi, którzy poruszają się w świecie jakby materialnym, albo władza jest dla nich taką najwyższą wartością, to to, co my robimy, nie będzie zrozumiałe i nie jest zrozumiałe.
No.
Tak samo jest teraz, jak i było kiedyś. I też mi się skojarzyło z Józefa Flawiusza, bo on opisuje swoje perypetie życiowe, jak wybierał po prostu, do którego stronnictwa będzie należał. I on opisywał po prostu, że saduceusze no to są tacy i tacy, mogą mu zapewnić to i to, faryzeusze są tacy i tacy, ale mają zbyt wysokie wymagania moralne i tam, i tam, i tam, i tam, i tam, ale odnośnie chrześcijan, no to on nie rozumiał, co może im to może to zapewnić, co mogą mu zaproponować i jaką to ma wartość.
Co oni mogą mu zaproponować? Prześladowania?
I że wszyscy, skoro ich wszyscy prześladują, no to on się tam nie miesza.
No.
Ale z kolei podkreślał to, że chrześcijanie są ogólnie uczciwi, tam o bracie Jezusa pisał, że niezwykły mąż, tego typu rzeczy, ale nie chciał jakby do towarzystwa należeć.
A Rzymianie mu najwięcej dali.
I
I zdradził Żydów na rzecz Rzymian. No.
trzy żony.
No.
Tak, świat nas nie będzie rozumiał, dopóki Bóg nie otworzy ich oczu. Nie? To jest oczywista oczywistość, nie? Że świat może, bo tam jest, że się cieszyli przychylnością całego ludu, nie? No bo tak ludzie widzą, że jacyś tacy uczciwi ci ludzie, jacyś fajni, się uśmiechają, coś dobrego robią. Oni tyle widzą, nie? I to dobrze, no niech widzą, niech się nad tym zastanawiają, dlaczego ci ludzie to robią i tak dalej, ale dalej uważają nas trochę za wariatów. Nie? Że to ale po co aż tyle? No dobra, no można tam raz na jakiś czas coś dobrego zrobić albo tam się pomodlić czy coś, ale żeby tak cały czas, to nie, to jakieś... Nie wiemy, co to jest. To jest jakieś niezrozumiałe, a może nawet szkodliwe czy niebezpieczne, nie? Ale jak to się mówi, kropla drąży skałę i gdzieś tam Bóg kołacze, kołacze i się dokołacze, nie? Do sporej części z tych ludzi. No dobra, to co? Przemówienie do władzy zobaczymy jutro, jak Bóg da. Możemy się modlić, żeby Bóg w Polsce też dał jakieś polityków, którzy będą jednak zachwyceni Jezusem i zrozumieją ten wertykalny kierunek życia człowieka. No i idziemy do roboty.